Cześć wszystkim, z tej strony Helga z kanału Realne Karty. Witam Was serdecznie w drugim odcinku, w którym będę otwierać całego boksa firmy DAKA, Real Madrid Top Audience. DAKA to jest konkurencja dla Topsa i dla Panini, ale rynek azjatycki, słuchajcie. DAKA jest firmą chińską. I już takiego jednego boksika sobie otworzyłam. W takim boksiku mamy sześć paczek, po cztery karty, mamy gwarantowane trzy karty numerowane. Natomiast mój pierwszy boks był w moim odczuciu strasznie nieudany. Słuchajcie, miałam niskie limity i dla mnie co najgorsze było to, że miałam kartę limitowaną herb. Nie wiem nawet, jak to skomentować, no bo wiadomo, limity się zbiera dla zawodników, a tak jakby herb, no... No, ale herb miałam do dziewięćdziesięciu dziewięciu, nie mam pojęcia, co się dzieje, jak limit jest inny. Czym to się różni, może ma jakiś inny kolor tutaj, no ale to było bardzo słabe. Poza tym niestety dwie karty o dość niskich limitach mi się trafiły, do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu. E, jedyny plusik, bo tutaj jest karta Brahima Diaza. E, jedyny taki plusik, plusik to, że karta numerowana mm, Viniciusa. Mimo że ja osobiście za Viniciusem szczególnie nie przepadam, natomiast chodzi mi o profil zawodnika, bo wiadomo, że karty Viniego, Bellinghama i Mbappé są takie najbardziej, powiedzmy, najdroższe, najbardziej pożądane. Także na poprzedni boks, no niestety, no nie uraczył mnie. Słuchajcie, no najbardziej nie mogę przeboleć tego, tego herbu, że mam kartę limitowaną herbu, a nie zawodnika. No ale przyszedł drugi boks. E, nie jestem w stanie, słuchajcie, stwierdzić, czy jeszcze jakiś zakupię, bo to jednak koszt z eBaya z wysyłką to jest około dwieście złotych za trzy karty numerowane, to nie jest jakoś tak, wiecie, super. E, jeśli oglądają mnie fani innych zespołów, to słuchajcie, są jeszcze takie boksy Barcelony, także możecie się pokusić o jakąś, wiecie, kartę limitowaną Yamala, e, ale też są legendy, więc fajnie. Także daję znać, że takie em, karty Top Audience są jeszcze Barcelony od Daki. E, no ale dobra, wyciągamy. Mamy sześć paczek. Liczę na to, że w tym odcinku mam szansę na e, jakiś większy limit niż do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu. No ale zobaczymy, co tutaj można oczekiwać od Daki. E, tu będziemy mieć kartę limitowaną. Zaczynamy od limitowanej. Także w bazowych mamy Ferlanda Mendiego. O i proszę, legenda Iker Casillas. I kolejna legenda Raul Gonzalez już mam. Natomiast, tylko nie herb, błagam. E, zawodnikiem limitowanym i to pewnie też do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu będzie Camavinga, moi drodzy. U, do stu czterdziestu dziewięciu. No to teraz pytanie, czym to się różni w ogóle, bo Topps Panini jak wprowadza karty limitowane, to słuchajcie, widać e, gołym okiem, bo są różne kolorki e, tych limitów. Natomiast dajcie tutaj sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Czym to się różni, słuchajcie? No ta trochę tak mi się bardziej na niebiesko świeci, ale szczerze mówiąc, tak na pierwszy rzut oka miałabym spory problem, żeby stwierdzić, czym one się różnią. Wydaje mi się, że ta ma taką bardziej niebieską poświatę, ale, ale nie mam pojęcia, czy to o to chodzi. Także mamy, no cóż, chciałam, <laughs> chciałam niższy limit, mam niższy limit do stu czterdziestu dziewięciu, natomiast nie o to mi chodziło. Fajnie by było wyrwać kartę, nie wiem, do dwudziestu, do dziesięciu. Także postarajcie się, karty, postarajcie się, ale mamy limicik do stu czterdziestu dziewięciu. Chciałabym więcej insertów, bo w zeszłym pudle trafiłam niestety trzy inserty, z czego dwie to były powtórki. No ale dobra, jedziemy. Tutaj mamy tak, Thibaut Courtois, mamy insercik jakiś, mamy z legend Emilio Butragueño, mamy Rodrygo, a insercik zwykły to będzie Iker Casillas. No i to fajne. To fajnie wygląda. Iker Casillas na insercie. Na razie sobie go postawimy. I to spoko. Otwieramy trzecią paczuszkę. W trzeciej paczce, moi drodzy, mamy insercik kolejny i to będzie zwykły insert. Takiego jeszcze nie mam, a te są bardzo fajne. Szkoda, żałuję, bo chyba jest trzy łącznie na pudełko. Są takie fajne, chciałabym Wam pokazać, mm, takie fotograficzne, więc no nie wiem, nie wiem, czy nam się trafi. Yy, mamy tak, legendę Fernando Hierro, mamy Federico Valverde, mamy znowu Butragueño, to już mój trzeci, a insercik, moi drodzy, to będzie, uuu, chyba Butragueño znowu? Tak jest, słuchajcie. Emilio Butragueño i to jest bardzo fajna karta. Ta mi się bardziej podoba mm, niż mm, jest taka, wiecie, jak Game Boy. To mi się bardziej podoba, ta też jest fajna. <clears throat> Dobra, zostały nam trzy saszetki. Pytanie, czy będę w stanie ją otworzyć, bo zgrzane są naprawdę mocno. O ja cię, no, serio. Dobra, to sobie tak zrobimy. O, i proszę. A nie, to będzie trzeci. No dobra. Czyli jednak wychodzi na to, że chyba są trzy inserty na pudełko. E, zaczynamy kartą podstawową Eduardo Camavinga, mamy Luisa Figo, mamy Dani Carvajal i insercik. No szkoda, że się nie udało tego fotograficznego trafić. <clears throat> Kto tu będzie? Mm, uu, Ramos, Guti? O, Modric! Spoko. Luka Modric. Taki oto Luka Modric. No to chyba już niestety karty numerowane. Zostały dwie w dwóch paczkach, co z tego co mi się wydaje, jeżeli są tylko trzy inserty na boksa, to niestety karty numerowane wszystkie będę miała z bazowych. A szkoda. Tak jest. Mamy kartę numerowaną na bazówce, a w kartach Antonio Rudiger, Kylian Mbappé, kolejny Butragueño, a karta numerowana pewnie znowu do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu to o, znowu Vinicius, nie wierzę. A nie, do stu czterdziestu dziewięciu, wow. Wow. No, jestem trochę zawiedziona. Do stu czterdziestu dziewięciu Vini. Także ten do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu wyląduje na sprzedaż. <coughs> Przepraszam. No, ten trochę jaśniej się świeci. No nie potrzebuję, słuchajcie, dwóch takich samych kart, no bo dla mnie nawet jeżeli jest mniejszy limit, no to one są praktycznie takie same, no czym się różnią, ten się lepiej świeci. No, także moja przygoda, nie powiem, żeby była super udana. Przepraszam, muszę iść się napić wody. Jestem ponownie, została nam ostatnia paczka. No nie, nie jestem zadowolona. E, za takie pieniążki to jednak liczyłam na to, że coś lepszego się trafi. Oczywiście nie liczyłam na żaden autograf ani nic z tych rzeczy, ale no wiecie. Natomiast nie dość, że mówię, mam kartę numerowaną herb, co jest swoistą porażką, to trafia mi się znowu kolejny numerowany Vinicius. Jej. Ej, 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 ej.
No nic. Kolejna oczywiście numerowana z zestawu startowego i tu już widzę bardziej niebieski, czyli do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Także no niestety. Federico Valverde, Luis Figo, Guti, a karta numerowana... O mój Boże, nie. Nie, po prostu nie, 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 <laughs> nie. Mm, jakbym podsumowała boksy, jedna wielka porażka. Do dziewięćdziesięciu dziewięciu, wow. Zostawię sobie sześćdziesiąt sześć na dziewięćdziesiąt dziewięć, a po prostu, no nie. No nie, no słuchajcie, no naprawdę. E, nie wierzę, nie wierzę trochę, nie wierzę. Jestem bardzo <laughs> zdegustowana. E, no, mogło być gorzej, bo mogłam nie dostać żadnej numerowanej, mieć błąd tak jak w Topsie, prawda? Ale jeśli chodzi o cenę, wiecie, co jest najgorsze? <clears throat> Jeden box, Vini i herb. Drugi box, Vini i herb. Nie chcę się widzieć czegoś takiego, ja kupuję takie produkty. No nie chcę się widzieć czegoś takiego, słuchajcie. Czy Wam polecę, jeżeli jesteście kibicami Realu? Na pewno fajnie sobie zebrać kolekcję, ale teraz naprawdę mam duży... Chciałam jeszcze sobie dokupić trzeci, ale teraz się dobrze zastanowię, naprawdę. Naprawdę się dobrze zastanowię, czy, <clears throat> czy chcę w to iść. Serio. Mm. Czy jestem zadowolona? Nie. Nie jestem zadowolona. No nie mogę przeboleć tych dwóch herbów jako kart numerowanych. No nie, no, no nie mogę, nie mogę. No i to, że powtórka Vini też na minus. Ech, przynajmniej nowe inserty. Iker Casillas, Butragueño i Modric. To spoko. Ale <clears throat> który boks gorszy? <laughs> Nie wiem. Wydaje mi się, że ten pierwszy, bo tam były mm, gorsze limity. Tutaj mam do stu czterdziestu dziewięciu oba. Jej. Dobra, słuchajcie, na osłodę poproszę lajka koniecznie. Eee, no nie no. No tragedia, tragedia. Eee, no to mówię, na pocieszenie, na osłodę dajcie lajka, jeżeli jesteście tu nowi. Zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco, bo czasem takie perełki niektóre pokazuję. A tymczasem życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Oby był lepszy niż ten mój dzisiejszy. Pa!